Zadaliście mi trudne pytanie. Czy władze II Rzeczpospolitej, organizując system oświatowy, starały się korzystać z dorobku państw zaborczych, czy też maksymalnie się od tego dorobku odciąć? Odpowiedź jest trudna. Postaram się to uprościć. Politycy chcieli się maksymalnie odciąć, ale ci, którzy zajmowali się oświatą, byli pragmatykami. Wiedzieli, że oświata to delikatna tkanka i oni stali na stanowisku, że trzeba maksymalnie wykorzystać dotychczasowy dorobek, niezależnie kto jest jego autorem. W latach 1868-1918 instytucją, która zarządzała oświatą na obszarze zaboru austriackiego, była Rada Szkolna Krajowa we Lwowie. Była to instytucja specyficzna, mieszana, częściowo autonomiczna, częściowo rządowa. Bezpośrednio podporządkowana była ministrowi wyznań i oświaty w Wiedniu, a pośrednio cesarzowi. Jej przewodniczący nosił tytuł wiceprezydenta Rady Szkolnej Krajowej. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości Rada Szkolna Krajowa już w listopadzie podporządkowała się Ministerstwu Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego w Warszawie, a ministerstwo uznało ją za swoją delegaturę na obszar byłej Galicji. Podobnie postąpił wiceprezydent Rady Szkolnej Krajowej Fryderyk Zoll. Podporządkował się ministrowi odpowiedzialnemu za edukację Ksaweremu Prausowi, a ten mianował go swoim pełnomocnikiem, inaczej delegatem na były zabór austriacki, a ponadto podniósł jego rangę. Przyznał mu tytuł prezydenta Rady Szkolnej Krajowej. Od tej pory zarówno Rada Szkolna Krajowa, jak i jej prezydent realizowali politykę oświatową Rzeczypospolitej na obszarze byłej Galicji. W lipcu 1919 roku Fryderyk Zoll zrezygnował ze stanowiska. Zastąpił go Stanisław Sobiński. W ramach integracyjnej polityki państwa polskiego minister wyznań religijnych i oświecenia publicznego Maciej Rataj 8 lutego 1921 roku wydał rozporządzenie, na mocy którego Rada Szkolna Krajowa została formalnie zlikwidowana, a faktycznie przekształcona w Kuratorium Okręgu Szkolnego Lwowskiego. Z obszaru podległego dotychczas Radzie Szkolnej Krajowej utworzono Okręg Szkolny Lwowski z siedzibą kuratora okręgu we Lwowie. Wspomniane rozporządzenie zostało opublikowane w Dzienniku Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej 18 lutego 1921 roku i w tym dniu weszło w życie. Minęło kilka miesięcy. We wrześniu 1921 roku Okręg Szkolny Lwowski został pomniejszony, wydzielono z niego województwo krakowskie, które utworzyło Okręg Szkolny Krakowski. Po tej reorganizacji Okręg Szkolny Lwowski obejmował obszar trzech województw: lwowskiego, stanisławowskiego i tarnopolskiego.
Zadaliście kolejne pytanie. W jaki sposób kolejni ministrowie oświaty starali się zarządzać podległym sobie resortem? Stosowali oczywiście różne narzędzia, ale pojawił się pewien ideał. Ideał, który moim zdaniem był bardzo ciekawy. Mianowicie uznawali, że oświata jest dobrem narodowym, ogólnopaństwowym, dobrem całego państwa, a nie jakiejś partii, czy też koalicji rządzącej. Dlatego wpadli na pewien pomysł. Trzeba podzielić Polskę na okręgi szkolne, ale okręgi szkolne nie mogą się pokrywać z podziałem na województwa. Dlaczego? Jak się pokryją, to ten, który rządzi województwem, wojewoda, znajdzie sposób formalny bądź nieformalny, żeby sobie kuratora podporządkować. Będzie stosował naciski polityczne. Wymyślono, że należy tak tworzyć okręgi szkolne, aby jeden okręg obejmował co najmniej dwa województwa. I w tym kierunku sprawy poszły. Okręgi szkolne były z czasem modyfikowane, bo takie były potrzeby. Ale tak się szczęśliwie złożyło, że okręg szkolny lwowski przeszedł tylko jedną modyfikację, mianowicie oddzielono te obszary krakowskie. Natomiast granice innych okręgów zmieniały się częściej. Okręg lwowski dobrze na tym wyszedł, bo cechowała go duża stabilizacja.
Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości jednym z wielu wyzwań stojących przed władzami młodego państwa była budowa systemu oświaty. W debacie nad jej kształtem uczestniczyły sekcje Ministerstwa Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego, Rada Szkolna Krajowa we Lwowie jako delegatura ministerstwa i jej oddziały z ziem byłego zaboru pruskiego, a także lokalne i centralne ogniwa stowarzyszeń pedagogów zrzeszonych w Związku Polskich Towarzystw Nauczycielskich. Bieżące i strategiczne kwestie poruszane były na kilku zjazdach nauczycielskich i Sejmie Nauczycielstwa Polskiego w kwietniu 1919 roku. Dyskutowano nad sprawami, które były specyficzne dla tamtego okresu, jak i nad kwestiami, które są aktualne po dzień dzisiejszy. Niektóre z nich warto wymienić. Ile lat szkolnych przeznaczyć na ujednolicenie trzech pozaborczych systemów oświatowych, aby w okresie transformacji nie obniżyć jakości edukacji? Czy dzieci powinny rozpoczynać naukę w wieku 7 lat, czy obniżyć ten wiek do lat 6, a chłopcom i dziewczętom rozwijającym się wolniej lub pochodzącym z zaniedbanych środowisk stworzyć możliwość rozpoczęcia nauki o jeden rok później? Czy edukacja ma składać się z trzech poziomów: elementarnego, zwanego też powszechnym, średniego i wyższego? Czy też należy stworzyć jeszcze jeden poziom pomiędzy elementarnym a średnim? Czy nauka ma być płatna, czy bezpłatna? A jeżeli płatna, to od którego szczebla?
Czy pozostawić szkołę powszechną czteroklasową, czy przedłużyć ją do sześciu bądź siedmiu klas? Czy zachować jednolitość szkół powszechnych? Czy wprowadzić podział na lepiej zorganizowane miejskie i słabiej zorganizowane wiejskie? Czy zachować podział szkół średnich na bardziej popularne ośmioletnie gimnazja i posiadające nieco mniejszą renomę siedmioletnie szkoły realne? Czy też ujednolicić system, a ten drugi typ szkół realnych stopniowo wygasić? Czy wszystkie gimnazja powinny być jednolite, czy też należy je podzielić na typy? Klasyczny, z językiem łacińskim i greckim oraz kulturą antyczną, matematyczno-przyrodniczy, ewentualnie tylko matematyczny. Czy materiał w szkołach średnich powinien być jednolity w klasach początkowych, a w klasach wyższych już zróżnicowany w zależności od typu, czyli profilu klasy, czy zróżnicowany już od początku? Czy i w jaki sposób stworzyć młodzieży możliwość zmiany typu klasy? Czy szkoły średnie dla dziewcząt powinny być organizowane według takich samych zasad jak dla chłopców? Jak zapewnić młodzieży wystarczającą liczbę miejsc w internatach, czyli bursach? Czy lekcje powinny w końcu trwać 50 czy 45 minut? Czy zachować wypracowaną przez lata drogę awansu zawodowego nauczycieli, czy ją modyfikować? Po wojnie polsko-bolszewickiej wszystkie te kwestie młode państwo polskie musiało rozwiązać. Niektóre z rozwiązań przyjętych w roku szkolnym 1920-1921 okazały się długofalowe, a inne doraźne, które korygowano w następnych latach. Największą z korekt była reforma Janusza Jędrzejewicza, której wdrażanie rozpoczęto w 1932 roku. Dziękuję.
8 lutego 1921 roku powstaje Kuratorium Okręgu Szkolnego Lwowskiego, dopiero co w ojczyźnie, która dopiero co odzyskała swoją niepodległość. Wyłoniło się zaraz po rozwiązaniu Rady Szkolnej Krajowej, która do tej pory na terenie dawnej Galicji zajmowała się i zarządzała całym systemem edukacyjnym. Kuratorium Okręgu Szkolnego Lwowskiego jest niejako matką dla naszego Kuratorium Oświaty, które dzisiaj funkcjonuje na terenie województwa podkarpackiego. Stanisław Sobiński był pierwszym kuratorem Okręgu Szkolnego Lwowskiego. Jego portret wisi od wielu lat już w gabinecie kuratora oświaty. To postać szczególnie ważna dla budowania edukacji, oświaty w ogóle na terenie obecnego województwa, również podkarpackiego. Pan Stanisław Sobiński był myślę, też i wyjątkową postacią. Można by powiedzieć, że to taki nauczyciel z pasją i też zanim został kuratorem, przeszedł przez wszystkie szczeble kariery niejako oświatowej w oświacie. Był po pierwsze suplentem, czyli ówczesnym zastępcą nauczyciela, a potem po zdaniu egzaminu na nauczyciela przed specjalną do tego celu powołaną komisją w 1897 roku został nauczycielem. Dwukrotnie był dyrektorem szkoły, w tym jednej szkoły, która powstawała wówczas, szkoły realnej w Tarnobrzegu, to jeszcze przed pierwszą wojną światową w latach 1909-1914. W 1919 roku, a więc już wtedy, kiedy Polska odzyskała niepodległość, kierował jako delegat Ministerstwa Wyznań i Religijnych i Oświecenia Publicznego odbudową oświaty na terenie ówczesnej Galicji, a zaraz po likwidacji Rady Szkolnej Krajowej utworzono w jej miejsce kuratorium obejmujące swoim zasięgiem cztery ówczesne województwa. To jest województwo krakowskie, tarnopolskie, stanisławowskie i lwowskie. A Stanisław Sobiński z mianowania naczelnika państwa Józefa Piłsudskiego staje na czele tej właśnie instytucji. To bardzo też ciekawa postać, jeśli chodzi o jego takie bardzo duże zaangażowanie w rozwój oświaty, taką jego postawę niejako nauczycielską, bo jeszcze w czasach przed wojną angażował się w liczne struktury takie edukacyjne, w działalność różnego rodzaju stowarzyszeń. Szczególnie interesowały go metodyka nauczania, zwłaszcza przedmiotów, których był wykładowcą, a mianowicie historii i geografii. Jak również był aktywny na polu reformowania szkolnictwa, ponieważ to on właśnie zaproponował bardzo ciekawą reformę historii, która polegała przede wszystkim na usunięciu balastu pamięciowego i wprowadzeniu lektury tekstów źródłowych. Myślę, że ten postulat cały czas jest nadal aktualny, zwłaszcza w kontekście nauczania niektórych przedmiotów, pewnie także i historii. Był on także taką osobą, która, jak widać, aktywnie włączała się na różnych etapach edukacyjnych w szeroko rozumianą działalność oświatową, stąd też jest i postacią taką bardzo ciekawą. Jako kurator na pewno nie miał łatwego zadania, ponieważ teren, na którym znajdowało się ówczesne Kuratorium Okręgu Szkolnego Lwowskiego, to teren, który miał wiele problemów, nie tylko edukacyjnych, ale także związanych z takich etnicznych i narodowościowych, gdzie największą grupę stanowiła mniejszość narodowa ukraińska.
A zadanie ówczesnego kuratora nie było łatwe, ponieważ wszelkiego rodzaju ustawy językowe, które były wówczas wprowadzane, zmierzały de facto do szkół, do likwidacji szkół wyłącznie z językiem ukraińskim jako językiem wykładowym. Co wzbudzało oczywiście i nasilało protesty środowiska tej mniejszości narodowej, a koniec końców również w 1926 roku doprowadziły do tragicznej śmierci Stanisława Sobińskiego, ponieważ ginie on w takim zamachu na jego życie, zostaje zastrzelony przez zamachowców, którzy związani byli z ukraińską organizacją wojskową. Pogrzeb jego na cmentarzu w Łyczakowie to oczywiście wielka narodowa manifestacja, a również i po raz drugi województwo podkarpackie, można powiedzieć, obecne, ma taki związek jeszcze ze Stanisławem Sobińskim poprzez fakt, że właśnie wtedy w 1926 roku drugie gimnazjum państwowe w Rzeszowie otrzymało jego imię.
Myślę, że najważniejszą rzeczą, która płynie nam z tej analizy tego stulecia, ponieważ no właściwie wszystko zaczęło się, zaczęły funkcjonować wszystkie urzędy. To jest bardzo ciekawa historia, bo właściwie większość urzędów, większość instytucji przeżywa swoje stulecie, bo zaczęła się kształtować policja, zaczęło funkcjonować wojsko na nowo, zaczęła edukacja się kształtować i tak naprawdę podchodząc historycznie czerpiemy wiele informacji, idei, myśli, które pozwalają nam w jakiś sposób modyfikować nasze działania. No, oczywiście rola kuratora była bardzo podobna do tej, jaka funkcjonuje obecnie. Rolą kuratora jest dbanie o stan oświaty na danym terenie. Oczywiście przed wojną funkcjonowały okręgi szkolne, znajdowaliśmy się w okręgu lwowskim. Troszeczkę inna nomenklatura obowiązywała, no ale zadania były bardzo podobne. Jeśli wzięlibyśmy pod uwagę ten naczelny ideał wychowawczy, a więc wszechstronny rozwój dziecka, no to właśnie zadaniem kuratora w sposób taki najbardziej ogólny to jest czuwanie nad realizacją właśnie tego głównego naczelnego celu. Oczywiście inaczej nazywało się ministerstwo, w inny sposób byli powoływani kuratorzy, natomiast ich zadania były bardzo podobne. Można powiedzieć, że z tych zadań, które posiadał ówczesny kurator, dzisiaj kurator nie sprawuje władzy administracyjnej nad szkołami. Szkoły są prowadzone, finansowane przez organy samorządowe bądź też przez inne podmioty, jeśli to są szkoły społeczne, prywatne. Dzisiaj kurator skupia się nad jakością pracy szkoły, nad nadzorem nad jej funkcjonowaniem, nad jakością prowadzonych zajęć, no i właśnie realizacją tego naczelnego ideału wychowawczego. Moglibyśmy powiedzieć, że kurator w dalszym ciągu przygląda się, jak szkoła funkcjonuje i czy wypełnia tą swoją podstawową rolę, a więc pomaga uczniowi w jego rozwoju.
Ten dualizm władzy, a więc ktoś inny finansuje oświatę, a ktoś inny ją nadzoruje, to pewnie sprzyja jakości, ponieważ inne zadania mają organy, które prowadzą szkołę, a trochę inne kurator oświaty. A więc dbanie o bazę szkoły, o warunki, w jakich uczniowie się uczą, no to są te zadania, które są przypisane organom prowadzącym szkoły, a więc gminy, powiaty, ale również samorząd województwa prowadzi swoje szkoły. Kurator natomiast skupia się tylko i wyłącznie nad jakością tej pracy. Tutaj bardzo ważne jest zachowanie takiej proporcji i również nie wchodzenie w kompetencje tym organom, o których powiedzieliśmy, ale każdy już z perspektywy tych 20 lat, bo to już 20 lat funkcjonuje w ten sposób oświata w Polsce, gdzie rozdzielono te kompetencje na te dwa organy, no nabraliśmy już takiego doświadczenia, że ta współpraca układa się naprawdę dobrze. Poza tym należy powiedzieć, że szkoły również dzięki temu, że są finansowane i prowadzone przez organy samorządowe, bardzo wiele zyskały. Szkoły wiemy, że nam wypiękniały, są lepiej wyposażone. To samorządy dbają właśnie o ich wygląd, o dobre wyposażenie, o bazę dydaktyczną, o pomoce dydaktyczne i tutaj ta współpraca, myślę, że układa się bardzo dobrze. Oczywiście kurator w okresie międzywojennym miał o wiele szersze uprawnienia. Dzisiaj wiemy, że na każde stanowisko urzędnicze odbywa się konkurs, a wówczas ogromna odpowiedzialność spoczywała na kuratorze, to kurator oświaty nominował kierowników szkół powszechnych, zatwierdzał dyrektorów szkół ponadśrednich, akceptował ich. No i oczywiście od jego wyboru zależało również to, w jaki sposób ta szkoła funkcjonuje. Również nauczyciele byli bardziej dyspozycyjni. Kurator oświaty mógł niestałego nauczyciela przenieść z jednego miejsca pracy do drugiego i ten nauczyciel musiał się podporządkować. Wiemy, że dzisiaj nauczyciel jest odpowiednio zabezpieczony, no i oczywiście takiej możliwości kurator nie ma, żeby przenosić nauczycieli i w ten sposób, w jakiś sposób zabezpieczać funkcjonowanie szkoły tam, gdzie tych nauczycieli jest mniej.
Tadeusz Kupczyński urodził się w Radziechowicach w 1885 roku. Następnie uczył się w gimnazjum w Piotrkowie Trybunalskim. W 1907 roku rozpoczął studia na Uniwersytecie Jagiellońskim, jednocześnie studiował i historię, i prawo. W 1913 roku napisał swój udany doktorat zatytułowany Kraków w Powstaniu Kościuszkowskim. Równocześnie oprócz nauki zaangażował się od najmłodszych lat w działalność organizacji patriotycznych i niepodległościowych.
Już jako uczeń gimnazjum w Piotrkowie Trybunalskim kierował, koordynował strajkiem uczniowskim. Uczniowie domagali się wprowadzenia języka polskiego do szkół. Jako student w Krakowie zaangażował się w kolejne prace kolejnych organizacji patriotycznych. Znicz, Zarzewie, Jedność, Z, to tylko niektóre z nich. Oprócz tego był członkiem Polskiego Związku Wojskowego, Tajnej Armii Polskiej. Również zaangażowany był w tworzenie Związku Strzeleckiego w Krakowie. Po wybuchu I wojny światowej działał w Komisji Tymczasowych Skonfederowanych Stronnictw Niepodległościowych wraz z Walerym Sławkiem i Michałem Karaszewiczem-Tokarzewskim. Brał udział w akcji scaleniowej zjednoczeniowej drużyn strzeleckich i Związku Strzeleckiego. Oprócz tego był oczywiście legionistą, był członkiem, ochotnikiem Legionów Polskich. Walczył do 1916 roku, a po I wojnie światowej również był ochotnikiem w wojnie polsko-bolszewickiej. Po zakończeniu służby wojskowej Tadeusz Kupczyński poświęcił się tej dziedzinie życia, którą chyba najbardziej uwielbiał, mianowicie pracy dydaktycznej i oświatowej. Jednocześnie został zatrudniony w trzech placówkach oświatowych warszawskich. Był zatrudniony w warszawskim Gimnazjum Chrupczałowskiego. Pracował również jako nauczyciel w Państwowym Seminarium Nauczycielskim. Wykładał również na wyższych kursach dla kobiet. W 1921 roku zostaje dyrektorem Państwowego Instytutu Nauczycielskiego. Jego niespożyta energia, siły, patriotyzm i ogromne zaangażowanie zwróciły na niego uwagę władz polskich, które to zainteresowały się Tadeuszem Kupczyńskim i od 1927 roku zaczyna karierę w Ministerstwie Oświaty. W 1927 roku zostaje mianowany kuratorem Krakowskiego Okręgu Szkolnego. W 1931 zostaje naczelnikiem Wydziału Ministerstwa Oświaty. W 1933 zostaje skierowany do województwa śląskiego, a w 1937 roku zostaje kuratorem Lwowskiego Okręgu Szkolnego. Mimo nawału pracy na stanowisku kuratora jest powołany jako prezes Związku Narciarskiego w województwie śląskim, którego to sportu jest gorącym propagatorem. Wybuch II wojny światowej nie przerwał wszechstronnej działalności Tadeusza Kupczyńskiego. Przyjmuje pseudonim Tadeusz Wójcicki i zaczyna organizować tajne nauczanie wbrew zaleceniom hitlerowskich władz okupacyjnych. Nawiązał bardzo ścisłą współpracę ze Związkiem Walki Zbrojnej, zaczyna koordynować działalność, jeśli chodzi o pole edukacji, a w 1942 roku po śmierci księdza Mauersbergera zostaje mianowany przewodniczącym prezesem Związku Harcerstwa Polskiego, czyli Szarych Szeregów.
Po II wojnie światowej wykłada na łódzkiej WSP, a oprócz tego pełni zaszczytne funkcje jako kustosz archiwum w Gdańsku oraz zostaje dyrektorem Muzeum i Archiwum w Szczecinie. Tadeusz Chłopczyński umiera w 1967 roku, a za jego wybitne osiągnięcia na polu edukacji zostaje odznaczony Krzyżem Niepodległości oraz Orderem Odrodzenia Polski. Dziękuję.
Dlaczego poruszamy postać Tadeusza Łopuszańskiego? To nasz nauczyciel zaangażowany w odbudowę oświaty odradzającego się państwa polskiego. Tadeusz Łopuszański urodził się we Lwowie w 1874 roku. Szkołę średnią Gimnazjum Świętej Anny ukończył w Krakowie, następnie na Uniwersytecie Jagiellońskim studiował matematykę i fizykę. Po zdaniu egzaminu nauczycielskiego w 1899 roku trafił do Rzeszowa, gdzie był nauczycielem w naszym gimnazjum do roku 1903. Oprócz matematyki i fizyki uczył także propedeutyki filozofii. Zapisał się w historii szkoły jako organizator szkolnych laboratoriów, pracowni fizycznej i chemicznej. W późniejszych latach wyjeżdżał często do Wiednia, do Szwajcarii, do Wielkiej Brytanii, do Francji celem poznania tamtejszego szkolnictwa. W 1906 roku był inspektorem szkół ludowych w Krakowie, a następnie w całym okręgu krakowskim. Na zlecenie Towarzystwa Szkół Ludowych organizował system oświaty na Śląsku Cieszyńskim. Tadeusz Łopuszański to reformator szkolnictwa nie tylko w teorii, ale i w praktyce. Kierował eksperymentalną, prywatną szkołą w Prokocimiu, wówczas koło Krakowa. Realizował własny, autorski program wychowawczy, do którego wprowadził wiele oryginalnych pomysłów pedagogicznych. Pełnił szereg funkcji w administracji rządowej, tej oczywiście oświatowej, najpierw jako inspektor w Departamencie Wyznań i Religijnych i Oświecenia Publicznego Tymczasowej Rady Stanu, następnie szef szkolnictwa średniego w Ministerstwie Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego, no i funkcja najwyższa w latach 1919-20 był ministrem tegoż ministerstwa, a następnie do roku 1927 podsekretarzem stanu. W trakcie okupacji hitlerowskiej był jednym z organizatorów tajnego nauczania w Krakowie. Po zakończeniu wojny nie wrócił już do zawodu. Nowe władze komunistyczne uniemożliwiły mu to, zresztą przeszedł już wiek emerytalny.
Tadeusz Łopuszański to nie tylko pedagog, publicysta, ale także pasjonat gór, taternik, miłośnik i organizator sportu. To właśnie w Szkole Realnej w Krakowie w 1906 roku powołał do życia klub piłkarski, który później połączył się z innymi i tak powstała Wisła Kraków. Zresztą Tadeusz Łopuszański był pierwszym prezesem Wisły Kraków. Zmarł w 1955 roku w Chorzowie w wieku 81 lat. Warto więc w kontekście rocznicy, o której rozmawiamy, przywołać postać ministra Tadeusza Łopuszańskiego, naszego nauczyciela, ponieważ w bezpośredni sposób organizował on szkolnictwo średnie i nadzorował powstające kuratoria kuratorów. Dziękuję bardzo.